Hej, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon na moim kanale i tym razem idziemy już za Triss, która tutaj sobie jest. No.
No, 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 no.
No. Tylko tyle mi odpowiesz, Triss, naprawdę? Gdzie my tu idziemy? Gdzie ty mnie tu prowadzisz, Triss? Jakieś sprawy ci mam tu pomóc załatwić, chyba tak.
Pani czarodziejka piękna jak zwykle. Żal się rozstawać.
Pewnie niedługo tu wrócę.
A w tym kapturze wygląda beznadziejnie moim zdaniem. Znaczy tak, patrząc na nią ogólnie, to okej, ale tak
Rozumiem, Geralt, że przybyłeś do Novigradu w jakichś ważnych sprawach.
Bardziej niż ważne.
z przodu z tym kapturem, mm.
Szukam kogoś.
A konkretniej?
Chodzi o dziewczynę, która jest dla mnie jak córka.
Ona? Tutaj? To niemożliwe.
Są dowody na to, że tu się zatrzymała. Miałem nadzieję, że coś słyszałaś. Jesteś tu od jakiegoś czasu. Pomóż mi znaleźć jej ślad.
Pewnie. Zrobię wszystko, co się tylko da. Pomyślę, kto mógłby coś wiedzieć.
No. To się dowiedz, Triss. Tutaj oczywiście kult Wiecznego Ognia. Ale tutaj gdzieś w jakiejś zakamarki nas ta Triss prowadzi. Tutaj mamy wejść, okej.
Witaj, Smart. Udało ci się zdobyć składniki do magicznego kadzidła, o które prosiłam?
Niby tak, ale wystąpiły pewne, rzekłbym, komplikacje. No więc idę ci ja z workiem wzdłuż kanału, patrzę, a tu z naprzeciwka wychodzi trzech ze straży świątynnej.
Do rzeczy. Nie mamy czasu, a wiem, jak lubisz gadać.
Poczekaj, niosę worek pełen magikaliów, a ci idą prosto na mnie. Nie jestem strachliwy z natury, ale pot mi po dupie popłynął. Nie miałem wyjścia. Wrzuciłem worek do wody i powiedziałem, że to martwy kocur. Nie uwierzysz, ale łyknęli.
Muszę odzyskać tę paczkę, Smart. Mam zlecenie.
Wrzuciłem ją do kanału. Jakby przeszukać dno, to pewnie by się znalazła.
Mam ci zapłacić, a potem nurkować w lodowatej wodzie?
Ja go wyciągnę, Triss.
Ja to zrobię. Gdzie wyrzuciłeś pakunek?
W okolicy Żurawia, przy przedostatnim mostku przed samym portem.
Nie spodziewałam się tak szaleńczego poświęcenia.
I tak miałem się odświeżyć. Chodźmy.
Stójcie! Słyszycie? Przyszli po nas.
Zaczął mówić do... A kiedyś przesłuchiwałem maga, który nie reagował na ból. Wyrwałem mu paznokcie, miażdżyłem jaja i nic. A potem się okazało, że jest wrażliwy na łaskot. Położyłem mu chrząszcza na brzuchu i przykryłem kubkiem. <laughs> Mało nie oszalał.
Tym razem nam się udało, ale lepiej wyjdźcie kanałami. Klapa jest w podłodze.
Uważaj na siebie, Smart.
No okej, czyli tą klapą, tak? Otwórz. Mogę tak po prostu, nic mi się nie stanie? Nie, nic się nie stało, dobra. Mogę coś tutaj zabrać. Roztwór rtęciowy. Nie, nie używaj tego, Geralt. Okej, filcowy pancerz z Artskelly. Okej. Podoba mi się to. Ej, te utopce są jakieś dobre dość. Będę sobie musiał pada podłączyć. Dobra, czekajcie.
Czuję przeciw. Tutaj powinny być...
Okej, zrobione. Pad podłączony.
Zresztą, gdyby nie było, Smart by nas tu nie skierował. Na tych ścianach musi być coś, co otwiera jakieś ukryte przejście.
Yy, tak, zaraz tu to znajdę zapewne. Tylko oho. Fajne rzeczy tutaj znajduję, no. Czy tutaj coś jeszcze będzie? Coś tutaj jest, zaraz będę musiał coś tu wyrzucić. Bo nie chce mi się tak łazić z tym. Zobaczmy, jak ten pancerz tutaj wygląda. No jest plus osiem, a rękawice minus pięć. To rękawice od razu wywalę. Mm. Tą jakąś przeszywanicę też mogę wywalić. Te buty w zasadzie też, bo na nic mi się nie przydadzą. E, pantofle nilfgaardzkie. E, zobaczmy, jak to by na mnie wyglądało. No szpetnie, że tak to powiem. Dobra, te buzdygany wywalę. Dobra. Bo za te buzdygany i tak bym dostał tylko parę koron. E, dokładnie, tutaj jest jakaś cegiełka. Użyj tego, Geralt. No właśnie.
Novigrad był kiedyś wolnym miastem nie tylko z nazwy.
Dlatego po masakrze w Loc Muinne czarodzieje przybywali tu masowo. Myśleli, że schronią się tu przed siepaczami Radowida, ale wpadli z deszczu pod rynnę.
No i gdzie ten worek, czy coś?
Novigrad leży na pieniądzach, a do prowadzenia wojny potrzeba trzech rzeczy. Pieniędzy...
Oho, chyba tam się świeciło, co nie? Gdzieś w oddali.
Smart mówił o tym miejscu. Na dnie powinna być paczka. Oczywiście, jeżeli mu się nie pomyliło. Odkąd przesłuchał go Menge, cierpi na sklerozę i manię prześladowczą.
No, nie wiesz, ile tracisz. Wszędzie pełno zjełczałego oleju. Moim zdaniem dobrze robi na cerę.
Hm. No i widzisz, Triss. Nie znasz się. Dobra, gdzie to może być? No tam widzę jakieś skrzynki, ale paczki to ja nie widzę. Tam są jakieś chyba krzewy. Zaraz tu zanurkuję, ale... O, dobra, widzę, tam się na czerwono chyba świeciło, co nie? Tak, tam chyba. Okej, nilfgaardzki miecz długi. To może być naprawdę dobra broń. Yy. No właśnie, teraz będę tutaj spowolniony.
No i wypływamy. Raczej zdążę na pewno. Dobra, będę musiał wywalić tą zbroję. Bo pewnie jest i tak gorsza, chociaż na pewno będzie mi spowalniać ruchy. Jest i tak zwykła to. Nie szkoda mi jej. No za te rzeczy, za sprzedawanie tych rzeczy i tak nie ma jakoś szczególnie dużo pieniędzy, więc raczej mega dużo nie tracę na tym. Yy, proszę, Triss, oto twój worek. Co tam ręką machasz?
Znalazłeś paczkę, czy moczyłeś się bez sensu?
Lubię sobie czasem popływać w kanałach. Oprócz paru ryb, zardzewiałej kotwicy i resztek łodzi znalazłem coś takiego.
To mój pakunek. Chyba nic nie zamokło. Kochany jesteś.
No dobra. Czyli zapewne teraz
Widzę, że jesteś w swoim żywiole.
Pamiętasz jeszcze, czym były moje żywioły?
na te zlecenie musimy iść od Triss.
Pół roku to nie tak znowu długo, a ja nie cierpię na sklerozę.
Ale na amnezję, owszem.
Odzyskałem już całą pamięć.
To dobrze. Teraz już nikt nie będzie mógł cię wykorzystać.
Ktoś mnie wykorzystał?
Ja.
<laughs>
Nigdy tak nie uważałem.
Oho, czyli to gdzieś tutaj.
Witaj, czarodziejko.
Witaj, Brandon.
Nie spodziewałem się, że przyjdziesz w towarzystwie.
Przeszkadza ci to w czymś?
Na wieczny ogień nie! Ot niewinne zdziwienie. We dwoje poradzicie sobie dwa razy szybciej. Wyglądacie na najlepszych fachowców. Możecie zaczynać.
Triss, ustaliłeś warunki finansowe z panem Brandonem?
Mam dostać pełny mieszek.
Brandon i spółka to poważna firma. Mam największe magazyny zboża w Novigradzie.
Możemy albo teraz pójść od razu, albo zapłać połowę. Ale że teraz zapłaci połowę, czy że później zapłaci połowę? Dobra, ruszajmy do pracy, bo...
W takim razie bierzemy się do roboty.
Trzeba rozłożyć te kryształki w magazynie. Wszędzie tam, gdzie znajdziesz ślady szczurów.
No, teraz już o wiele lepiej wygląda niż w tym kapturze. W tym kapturze nic jej w ogóle widać nie było. Gdzieś tędy, tędy.
Ja się zajmę jedną połową pomieszczenia, a ty drugą. Szukamy newralgicznych miejsc.
Hmm. Wiem, gdzie newralgiczne miejsca mają mantikory, ale stada gryzoni?
Okej, wydaje mi się, że z zmysłami będę musiał... Czy tutaj chyba tak, tutaj się coś świeci.
Ja też wolałabym siedzieć teraz w Radzie Królewskiej, ale zabili mi króla. Szukaj szczelin, odchodów.
A jak już porozkładamy te kadzidła, to co?
Rzucę zaklęcie i szczury same wyjdą.
A bez kadzideł nie możesz tego zrobić? Nie chce mi się szukać szczurzych kup.
Nie marudź.
Dobra, dwa na trzy zrobione. Jeszcze trzecie gdzieś powinno być. Dobra, tutaj.
Powiedz Triss, że zadanie zostało wykonane. No to już pędzę.
Wydaje mi się, że powtykałem to w każdą dziurę.
Mm.
W takim razie przygotuj się na fajerwerki sztuki magicznej.
No dobra.
Zaraz hmm. aktywuję kadzidło zaklęciem i będzie...
Mogę godzinkę? O, nacisnąłem kółko. Mogę godzinkę, dobra, wyleczony. No, aktywuj ten czar, Triss. Tylko nie szczel we mnie.
No? No?
Aha, to fajne, to zaklęcie rzuciła.
Teraz poczekamy, aż się wyniosą.
Ciekawy sposób. Jak dotąd nie miałem szczęścia do szczurów. Kiedyś chciałem się popisać wiedźmińskimi zmysłami i zabiłem jednego widelcem. Mistrzowski rzut. Problem w tym, że nikt tego nie zauważył, bo było kompletnie ciemno.
Jak ci się podoba życie byłej doradczyni króla Temerii? Pogromczyni szczurów? Nisko upadłam, co?
Przede wszystkim cieszę się, że widzę ją całą, zdrową i...
Pogodzoną.
Obawiałem się, że kiedy się spotkamy, nie będzie miło.
Pół roku temu powiedzieliśmy sobie wszystko. Nie chcę do tego wracać.
Nie wracam do tego. Po prostu czasami co innego słowa, co innego czyny.
Obiecaliśmy sobie pozostać przyjaciółmi i mam nadzieję, że nic tego nie zmieni. Powiedz mi jeszcze, co słychać u Yen.
Skąd wiesz, że ją znalazłem?
Tobie nie wiem. Yy, wszystko w porządku.
Wszystko w porządku.
To dobrze.
A o co konkretnie pytasz?
Nieważne. Odpowiedziałeś mi.
Chyba raczej liczyła na jakąś bardziej rozwiniętą wypowiedź ze strony Geralta. No ale widać, że zaklęcie chyba działa.
No proszę, nasze gołąbki ucinają sobie pogawędkę zamiast pracować.
Zadanie wykonane. Geralt, to są...
Wiem, kto to jest, Triss.
Moi przyjaciele. Prosili mnie, żebym ich zawiadomił, jak spotkam kiedyś jakąś czarodziejkę. Nie mogłem odmówić.
Zastawił nam pułapkę.
Od początku coś mi tu śmierdziało.
Skoro jesteś taki domyślny, trzeba było brać nogi za pas.
Nie lubię uciekać. Proponuję, żebyś nam grzecznie zapłacił i zabrał stąd tych panów, póki jeszcze nie jest za późno.
Chyba żartujesz. Nie po to zatrudniłem czarodziejkę, żeby jej teraz płacić.
Dam ci radę, mutancie. Nie wtrącaj się w nie swoje sprawy.
Dziękuję za dobrą radę, ale nie mogę jej przyjąć. Dosyć gadania. Róbcie, co do was należy i pamiętajcie, będę wam w tym przeszkadzał.
<laughs>
Mam dosyć słuchania tego skurwysyna.
Ja też. Żadne z nich nie wyjdzie stąd żywe.
Pewien tego jesteś? No tak, żaden z was. Ej, no ale S to są. Ha. Czekaj, zostaw mi go. Palone? Dobra, jeśli... O, no i piękny cios kończący.
Bydlak wynajął mnie, bo wiedział, że nie będzie musiał mi zapłacić.
No, to liczyłem.
Szłam w zasadzkę jak małe dziecko.
Miecz łowców czarownic.
Gdyby nie ty, chodźmy poszukać pana Brandona.
Ten jak się tu rozpadł. Okej, to jest jakiś magiczny ten przedmiot. Może jakiś będzie lepszy niż mój miecz, chociaż najbardziej chciałbym jakiś srebrny, no bo mam same właśnie stalowe. Chociaż ten srebrny tutaj widzę, że jest ok. Mm, stalowa plus osiem. No ale ten ma ulepszenia, więc na razie przy nim zostanę. A te tu powywalam.
Nie zabijajcie mnie, panie! Oni mnie zmusili. Jakbym im nie powiedział, to by mi spalili dom i magazyny. Łowcy czarownic nie znają litości. Oszczędź mnie! Nie upodabniaj się do tych morderców!
Zamknij się. Powinienem cię zabić, ale z twojego trupa pożytek miałyby tylko mewy, dlatego zapłacisz podwójną stawkę.
Dobrze. Macie tu pieniądze.
A teraz precz stąd.
Dziękuję, Geralt.
Mm, no właśnie, musi na siebie uważać, skoro tutaj wszędzie są łowcy czarownic. Yy, no a ten Brandon był doskonałym przykładem tego, że jeśli Triss mu powiedziała, że jest czarodziejką, to on automatycznie poszedł yy, po tych łowców.
Powinnaś zmienić towarzystwo.
Czarodzieje bywają gorsi. Wiesz, cały czas się zastanawiam, kto mógłby wiedzieć coś na temat Ciri.
Ale się buguje jej ta ręka.
I chyba wpadłam na dobry pomysł. W mieście jest pewna onejromantka, Corinne Tilly. Ponoć bardzo dobra.
Nigdy nie miałem zaufania do zdolności śniączek.
Corinne jest bardzo skuteczna. Przynajmniej spróbuj. Przyjęła zlecenie niedaleko stąd. Pójdziesz wzdłuż kanału w kierunku przeciwnym do targu rybnego. Dom stoi niedaleko mostu. Jego właściciel to bogaty bankier de Jongher.
Nie pójdziesz ze mną?
Mam parę spraw do załatwienia.
Kolejny magazyn ze szczurami?
W każdym razie nic, z czego mogłabym się cieszyć. Taki czas.
Mhm, miło było cię spotkać. Do zobaczenia, miejmy nadzieję.
Dziękuję za wszystko. Do zobaczenia, Triss.
Mhm. Do zobaczenia.
Gdybym chciał cię odwiedzić...
Mieszkam teraz na Okrawkach. Musisz iść pod górkę za targ rybny. Zapraszam.
Do zobaczenia.
No dobra, no to lecimy teraz do tej onej romantki. Mam tutaj do wydania punkt, więc czy ja mam już ulepso-, ulepszoną sugestię na trzeci poziom? Mam. Ym, to co ja bym mógł tutaj wy-, wydać? Hmm. Mogę pójść w Igni chyba. Zobaczmy, bo chciałbym mieć ten taki sterowalny. Ale to dopiero to będę mógł. No to dobra, pójdę na razie jeszcze w atak od szybkich ciosów. Tak, od szybkich ciosów. A później jakoś sobie wydam na właśnie ten znak Igni, który będzie takim fajnym strumieniem, który zużywa adrenalinę.
Czy czegoś szukasz, wędrowcze?
A kto pyta?
Rudolf de Jongher. Z tych de Jongherów. Moi przodkowie kładli podwaliny pod Novigrad. Jestem właścicielem największego banku w tym mieście.
Nie prosiłem o rekomendację.
Mój ojciec mawiał, wszyscy powinni znać twoje zasługi, syn. Nie ukrywaj ich przed światem.
Szukam Corinne Tilly.
Dobrze trafiłeś, bo Corin jest w moim domu. Od kilku dni śni jego historię.
Jesteś bankierem, a nie historykiem. Po co chcesz znać historię domu?
Widzisz, kupiłem tę nieruchomość niedawno. Kosztowała majątek, a potem okazało się, że w tym domu straszy. Boję się, że jest nawiedzony.
Jakie są objawy?
Rozmaite! W nocy słychać jakieś chichoty. Na strychu jakby ktoś przesuwał meble, a w zeszłym tygodniu, nie uwierzysz, w salonie znalazłem ludzkie odchody.
Nie interesuje cię, co tam się dzieje? Dlaczego sam tego nie sprawdzisz?
Jestem bankierem, a nie żołnierzem. Boję się przeklętych domów. Poza tym Corinne prosiła, żeby jej nie przeszkadzać.
Chciałbym tam wejść i rozejrzeć się.
Zwykle nie wpuszczam obcych do mojego domu, ale po dwóch mieczach miarkuję, żeś wiedźminem, więc chyba znasz się na rzeczy. Wchodź.
No ja to bym bardziej poznał po medalionie niż po dwóch mieczach.
Drugi miecz.
No ale skoro ty tak poznajesz, no to... Naprawdę świecznik jest taki ciężki? Halo? C D Projekt? Wyrzuć? Dobrze. Wziąłem świecznik i automatycznie mi się...
Kurczę. Zapełniło. Dobra, gdzie mam tutaj iść?
Przestań. Odejdź stąd.
No pod podłogą coś jest, ale te odgłosy raczej stąd są.
Nie rób tego. Zostaw.
No właśnie, o kurczę, jest tutaj jakieś bożątko.
Obudź się, to tylko sen.
Lalka. Poddasze.
W takim razie rzućmy okiem na ten strych.
Aha.
Odłóż to, błagam. To krew. Nie rozlewaj jej, proszę.
Którędy ja mam wejść? Chyba tędy, tak? Sądząc po minimapie. Chyba tak, po tej drabinie właśnie. Iść tam do góry, ale o jakiej lalce ona mówi?
Regał zostawia przejście do pokoju obok.
Pewnie Ardem. Dokładnie. I co tutaj jest? Tam się coś błyszczy. Tu też się coś błyszczy. Rysunek kołyski, a tutaj jest pewnie ta lalka. Dokładnie. Okej.
Dziwne to wszystko. Lalka na rysunku leży w kołysce. Może powinienem rozejrzeć się za tą kołyską.
Przestań. Odejdź stąd.
Tutaj jest gdzieś ta kołyska?
Nie rób tego. Zostaw.
No nie ma tutaj kołyski, więc gdzie ona może być? Tutaj, tak? Dokładnie. Hm, co tu się dzieje?
Kolejne arcydzieło. Piec i czarne palenisko. Uwielbiam takie zagadki. W takim razie trzeba by znaleźć piec.
Piec był chyba na dole, tak?
Odłóż to, błagam.
Z tego co mi się wydaje.
To krew. Nie rozlewaj jej, proszę.
Mi się wydaje właśnie, że piec był gdzieś tutaj. Jednak nie. Czyli jednak musi być tutaj pod podłogą pewnie sobie coś zrobię, nie? Tutaj jest ten piec, dokładnie. Podajmy ten piec.
Uhu. Przestraszyłeś się? Przestraszyłeś się, co? Widzę, że się przestraszyłeś. Taki dzielny, a się przestraszył małej Sary, ale fajnie.
Nie rób tego więcej, mała Saro, bo ktoś się przerazi i zrobi ci krzywdę.
Dlaczego ma mi ktoś robić krzywdę? Co to, pobawić się już nie wolno?
W co ty się bawisz?
<laughs> Tamta pani poszła spać, a ja jej...
Bardzo śmieszne. Tyle, że ja muszę porozmawiać ze Śniączką i chciałbym, żebyś pozwoliła jej się obudzić.
Mała Sara nie chce jej budzić. Mała Sara chce się bawić.
Mm, wiem kim jesteś, to nie jest zabawne.
Masz szczęście, że ja akurat wiem, że jesteś niegroźnym bożątkiem, ale inni mogą nie wiedzieć i wtedy...
A ty skąd niby wiesz, że jestem bożątkiem? Skąd? Skąd? No skąd?
Wyglądasz jak bożątko, zachowujesz się jak bożątko, po prostu jesteś bożątkiem. Przez ciebie Śniączka ma koszmary, z których nie może się wybudzić. Dlaczego ją dręczysz?
Wcale jej nie dręczę. Straszne sny są fajne. Ja najbardziej uwielbiam, jak we śnie goni mnie wielka kura z takimi czerwonymi...
Dlaczego się zagnieździłaś w nawiedzonym domu?
Powiem ci tajemnicę. Ten dom wcale nie jest nawiedzony. Ja tylko udaję, żeby wszyscy tak myśleli. No bo stał sobie pusty, to w nim zamieszkałam. A potem przyszedł ten ważniak z banku i go kupił. Nie lubię mieszkać z bankierami, no to postanowiłam trochę go nastraszyć. Tak malutko.
Ale bankier boi się bardzo. Zapłacił za ten dom dużo pieniędzy i tak łatwo go nie zostawi. Dlatego musisz sobie poszukać innego miejsca.
Ale ja nie chcę! Nie chcę, nie chcę!
W takim razie sam się wrócę. Nie no, dogadajmy się z nią. Z nią.
Novigrad to nie jest miejsce dla bożątek, ale jeśli chcesz tu mieszkać, twoja sprawa. Dogadamy się.
Dogadamy? A jak niby?
Dasz spokój Śniączce, a ja powiem właścicielowi, że dom jest nawiedzony i nie sposób zdjąć z niego klątwy.
O ja, powiesz mu tak? A jak ci nie uwierzy?
Jestem wiedźminem, uwierzę mi.
Tak, tak, tak! Zrób tak, a ja obiecuję, że nie będę dręczyła twojej koleżanki. Ani Dudu. Jesteś bardzo ładny, wiesz?
Hm.
Nieczęsto to słyszę. Dzięki.
A teraz idź obudzić śpiocha. Nie będę jej przeszkadzała. Obudzi się.
Okej, no to idziemy do tej Corinne Tilly w końcu z nią pogadać. Zobaczymy, może ona coś będzie wiedziała właśnie o Ciri. Mam przynajmniej taką nadzieję. Fajnie byłoby już się czegokolwiek dowiedzieć. A widzę, że już się sama obudziła.
Kim jesteś?
Przysłała mnie do ciebie Triss Merigold.
Matko, dręczyły mnie jakieś potworne koszmary. Miałam poznać historię tego domu. Pod... Było to całkiem realne i wcale nie zabawne.
To dzieło Bożątka. To ono sprawiło, że ludzie uznali dom za nawiedzony, a potem zainfekowało cię swoimi głupimi żartami we śnie.
Szczęście, że udało ci się mnie obudzić.
Znam wiedźmińskie sposoby na takie stworki.
Bardzo ci dziękuję. Te sny były okropne. Mogę się jakoś odwdzięczyć?
Szczerze mówiąc tak. Szukam pewnej dziewczyny, którą widziano w Novigradzie.
Spróbuję ci pomóc. Tylko najpierw muszę zmazać opary tych obłąkanych snów. Znajdziesz mnie w karczmie Złoty Jesiotr. Tam wynajmuję pokój.
A więc jesteśmy umówieni.
Dobra, więc wyjdźmy jeszcze, bo tutaj zgaduję, że jeszcze będziemy musieli powiedzieć temu bankierowi, że jest właśnie ten dom nawiedzony. Prawda? Ty tu stoisz? Stoisz, stoisz.
Widziałem, że Corinne Tilly wyszła, ale nie chciała nic mówić. Czy to znaczy, że sprawa załatwiona, czy wręcz przeciwnie?
Nie potrafię zdjąć klątwy z tego domu. Dotrzymałem umowy, więc... Więc nie, nie, nie przerwę jej.
I tak i nie. Co prawda udało mi się uwolnić Corinne z łap demona, ale dom w dalszym ciągu jest nawiedzony.
Corinne wyśniła jego przeszłość?
Tak. Jest tak makabryczna, że nie chciała o tym mówić. Nikt nie powinien tu mieszkać.
E, tyle koron na niego poszło. No, ale cóż, na biednego nie trafiło.
No dobra, słuchajcie, w tym filmie byłoby to wszystko.
Drugi miecz masz na wypadek, gdyby pierwszy się złamał.
Znaleźliśmy Triss w poprzednim, w tym odcinku jej pomogliśmy.
Rozsądnie.
Znaleźliśmy Corinne Tilly, pomogliśmy jej, pomogliśmy Bożątku. A wy pomóżcie mi i zostawcie lajki, słuchajcie. Co, jeśli film wam się podobał, zostawcie lajka. A już dziękuję wam za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych